Kolejny i tak dwie rundy pytania każdego do każdego. Czas na zadanie pytania to piętnaście sekund, przypominam. Jako pierwsze pytanie zadawać będzie pan Jerzy Barzowski. Jest pan gotowy? Także dobrze. Pierwsze pytanie. Proszę najpierw powiedzieć, do kogo pan kieruje pytanie.
Do pana Ryszarda.
Do pana Ryszarda Sylki. Dobrze.
Ja właściwie to samo, co już od, od lat mówię. Ja nie chcę pytać o, o nepotyzm, czy pan już wszystkich kolegów zatrudnił i rodzinę, o tym przetargu za sześćset tysięcy dla swojej firmy koleżeńskiej. Ale chciałbym zapytać, jak pan to chce zrobić?
Koniec. Koniec czasu. Drodzy Państwo, powiedziałem piętnaście sekund na zadanie pytania. Także ja, ja to, co, to, co usłyszał pan Sylka, na to odpowiem, drodzy Państwo. Ja ostrzegałem o jednej rzeczy. Nie chcę wycieczek personalnych i to nie jest naszą miarą, natomiast pytanie, które pan usłyszał, mam nadzieję, że pan to pytanie usłyszał. Dwie minuty na odpowiedź dla pana Ryszarda Sylki. Proszę, drodzy Państwo, o również taką dyscyplinę. piętnaście sekund, o tym mówiliśmy, na zadanie pytania od momentu, tak? Dwie minuty od czasu, kiedy zaczyna, zacznie pan Ryszard Sylka odpowiadać.
Mogę odpowiadać?
Jeszcze chwilę, no już ustawiamy zegar, dwie minuty. Jesteś, jesteśmy gotowi, tak.
Szanowni Państwo, pytanie, pytanie z pan, ze strony pana Barzowskiego żadne nie padło. Padły jakieś sugestie, które są, nie wiem, wyssane z palca, są bezpodstawne, takie łatwo rzucane, nigdy niedookreślone. Sądziłem, że pan Barzowski zada jakieś poważniejsze pytanie.
Dwie minuty oczywiście. Proszę o spokój oczywiście. Proszę o spokój. Ja rozumiem, są emocje, bo emocje muszą towarzyszyć. Jako drugi pytanie zadaje pan Ryszard Sylka. Przypominam, piętnaście sekund. I komu pierwszemu zada pan pytanie? Proszę najpierw powiedzieć.
Panu Barzowskiemu.
Do panu, panu Jerzemu Barzowskiemu. Dobrze, jest pan gotowy, to piętnaście sekund. Przypominam od momentu, kiedy pan rozpocznie zadawanie pytania.
Stawia pan zarzut, że zaciągnięcie kredytu w wysokości pięć przecinek cztery miliona na realizowanie zadań dofinansowanych ze źródeł unijnych jest działaniem złym i niekorzystnym dla gminy. Jak pan wytłumaczy swoje analogiczne działanie z roku dwa tysiące drugiego, kiedy to zaciągnięto kredyt w wysokości dziewięć milionów na wykonanie kanalizacji sanitarnej?
Czas stop. Niestety muszę przerwać.
Zadam.
Czas dla pana Jerzego Barzowskiego dwie minuty. Jest pan gotowy? Chwileczkę, tylko przygotujemy zegar. Tak.
Ja bym panu odpowiedział jednym zdaniem. Środki unijne. Jeżeli nie potraficie zagospodarować środków unijnych, które strumieniem mogą funkcjonować, a bierzecie kredyt w sytuacji, kiedy dziesięć lat temu rzeczywiście to pan i pana koledzy mnie wspierali w tym. Zresztą za tym bardzo byli. Załatwiliśmy to. Ja wtedy miałem zaszczyt być posłem, jeździliśmy do Warszawy, do Narodowego Funduszu Zdrowia, żeby te rzeczy załatwiać. To są rzeczy nieporównywalne. Uważam, że to jest bardzo, bardzo pytanie, no Nie na miejscu. Sprawdźmy to wszystko. Pan to wspierał. Jak pan głosował? Chciałbym to zobaczyć. To wszystko jest do sprawdzenia. Więc ja uważam, że nie można tych sytuacji porównywać. Sytuacja zadłużenia gminy wtedy i teraz była inna. Ja zarzucam panu i, i, i koalicji rządzącej, że w sposób niewłaściwy wykorzystujecie środki unijne. Można dużo więcej zrobić z tymi środkami, które są do dyspozycji unijnej. Macie przecież wszystkich kolegów w, w samorządzie województwa. To wszystko jest do zrobienia. Ja nie mam w tej materii nic sobie do, do zarzucenia. Mało tego, powiem, że w tamtej sytuacji infrastruktura na, na, na sanitarna była daleko bardziej nie do inwestowania. Trzeba było nawet więcej ryzykować, zaciągając kredyty. Dzisiaj ta sytuacja jest inna. Dzisiaj można było to zrobić w sytuacji może nie takiego obciążenia na, na wiele, wiele lat to rozłożyć. Ja uważam, panie burmistrzu, że jeżeli byście potrafili skutecznie środki wykorzystywać, to nie trzeba było żadnych kredytów zaciągać, a spłacać te, które były. Tak uważam.
Koniec odpowiedzi. Proszę Państwa, proszę oczywiście o niezagłuszanie. Jeszcze raz proszę. Drodzy Państwo, yy, zasady sobie odczytaliśmy na początku. Proszę, trzymajmy się wszyscy, wszyscy przedstawiciele wszystkich kandydatów. Yy, jako trzecia odpowiada pani Wanda Trzebiatowska. Yy, przypominam, piętnaście sekund na zadanie pytania. Yy, tylko jeszcze zapytam, komu będzie pani zadawała pytania jako pierwszym?
Panu Barzowskiemu.
Panu Jerzemu Barzowskiemu. Dobrze. Pytania, jest pani gotowa? Pytania do pana Jerzego Barzowskiego. Proszę bardzo.
Czytałam pana program pańskiego, pańskiej partii. Jest bardzo fajny. Chciałabym od pana usłyszeć, skąd pan wygospodaruje środki na realizację tego programu, bo czuję się tak, jakbym się przeprowadzała do Arabii Saudyjskiej po przeczytaniu programu.
Zapamiętał pan pytanie? Dobrze. Dwie minuty dla pana Jerzego Barzowskiego. Przygotujemy zegar. Jest pan gotowy? Dobrze, proszę bardzo.
Pani Wando, budżet gminy jest bardzo wysoki. Do tego środki unijne da się zrobić. Ja pani odpowiem po raz kolejny. Ja te sześćset tysięcy, które burmistrz nielegalnie wydał na rozbudowę trybun, wystarczyłoby na, na bardzo wiele rzeczy społecznych. Już mamy pieniądze. I inne, inne przetargi, które jestem w stanie wykazać, wykażemy to prędzej czy później, czy po wyborach, czy, czy w trakcie kadencji. Więc Pani Wando, pieniędzy jest dużo, tylko te wszystkie pomysły, one nie są wyssane z palca. My je mamy wyliczone. W możliwościach budżetu one się mieszczą. Programy unijne i o tym trzeba pamiętać. Mamy teraz ostatnią perspektywę, gdzie można wykorzystać środki unijne w sposób właściwy, ale w taki sposób, żeby one służyły rozwojowi społeczności lokalnej. Nie przejeść, nie wybudować yy, czy dać kolegom w takich czy innych przetargach. Do tego nie można dopuścić. Jeżeli będziemy w stanie W sposób właściwy przygotować projekty unijne, a szczególnie właśnie te z Europejskiego Funduszu Społecznego, bo tam dużo pieniędzy jest do wzięcia, ale także żeby one skutkowały na, na przyszłość, żeby rodziny mogły się rozwijać, rodziny wielodzietne. Mamy przecież w naszym programie, jak pani mówiła, poszerzenie karty rodziny, wielodzietnej rodziny, to wszystko jest do zrobienia. Pieniędzy jest dosyć, tylko trzeba umiejętnie zagospodarować, a my to zrobimy.
Dziękuję bardzo. Proszę o spokój, drodzy Państwo. Ja rozumiem, cieszę się, że um, są zwolennicy, to, to słychać. Um, Propozycja może, żeby um, od tej strony zaczniemy, a więc Pani Wando, dla Pani możliwość teraz zadania pytania. Z drugiej strony może zaczniemy Pani Wanda Trzebiatowska i oczywiście pytanie skierowane do Pana Ryszarda Sylki i piętnaście sekund dla Pani na zadanie pytania.
Panie burmistrzu, przeglądałam, przeglądałam wykonanie budżetu. Zadłużenie na dzień trzydziestego czerwca to trzydzieści trzy procent budżetu, dwadzieścia cztery miliony trzysta. Deficyt dziewięć milionów czterysta. Wolność od...
Pani Wando, niestety czas się skończył. Ja o, cały czas przypominam, piętnaście sekund dla Państwa. Chcemy, chcemy pozbawić wycieczek personalnych. To nie jest naszym celem, żeby uzasadnienie tego pytania trwało bardzo długo. Krótkie, merytoryczne pytania. Zresztą w zasadach powiedziałem o tym, że to mają być krótkie, merytoryczne pytania. Na temat, bo padło stwierdzenie trzydzieści trzy procent zadłużenia i, i kwota, pan Ryszard Sylka. Czas start.
Ja mam pytanie do pana prowadzącego.
Tak?
Chciałbym zrezygnować tutaj z odpowiedzi, bo nie było pytania, ale swój czas poświęcić na jedną tylko rzecz, krótką.
Nie było pytania. Rozumiem.
Poinformować, że za wypowiedź pana Barzowskiego zwrócę się chyba do sądu w trybie
Ja myślę, będziemy mieli, myślę, że teraz proszę o zachowanie spokoju. Drodzy Państwo, niech nam spokój towarzyszy do końca, do końca debaty. Natomiast taki będzie propozycja, żeby każdy z Państwa miał na podsumowanie tej debaty dzisiaj. Nie, nie mówiliśmy o tym na początku, ale taka propozycja padnie dla każdego z Państwa. Dwie, dwie minuty będą na podsumowanie z każdego kandydata podsumowanie dzisiejszego spotkania. I głos ma pan Ryszard Sylka. To będzie pytanie do pani Wandy Trzebiatowskiej, prawda? Jest pan gotowy? Jeszcze chwileczkę ustawimy tylko zegar, przepraszam. piętnaście sekund dla pana. Już mam przygotowany zegar, tak? Jest pan gotowy? piętnaście sekund.
Zamierzacie, zamierzacie Państwo prowadzić konsultacje w różnych sprawach dotyczących inwestycji. Czy braliście Państwo udział w konsultacjach, które dotyczyły B C K U, basenu albo innych konsultacji, które były i Państwo uważacie za fikcyjne.
Koniec, koniec czasu. Dwie minuty. Chwileczkę prosimy jeszcze o czas na ustawienie zegara, sekundnika, naszego stopera. Już czas przygotowany. Pani Wando, jest Pani gotowa? Dwie minuty dla Pani.
Tak, oczywiście.
Proszę bardzo.
Nie braliśmy żadnej, żadnego udziału w tych dyskusjach, dlatego że znamy stan wykorzystania budżetu w roku dwa tysiące czternastym, w roku dwa tysiące trzynastym i tak po kolei. I uważam, że to jest tylko i wyłącznie propaganda, wszelkie projekty, wszelkie zamysły, działanie i, i angażowanie społeczeństwa. Jeżeli jesteśmy na pograniczu zarządu komisarycznego, to o czym tu mówić? O jakich budżecie, o jakich budowlach, o jakim wykorzystaniu. To są dane, to są dane z bilansu Urzędu Miasta. To nie są dane wyssane. Bilans mam w torbie. I to, co, co mówię, jest pokryciem, pokryciem moja, moje informacje mają pokrycie w bilansie. Proszę mi nie zarzucać, że coś wymyślam. Potrafię przeczytać bilans, znam, rozumiem cyfry, rozumiem zapisy, które tam występują. Także niestety te, te dyskusje są dla mnie bezprzedmiotowe, niepotrzebne, zabierające czas i, i mydlenie, mydleniem oczu. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy również. Jako ostatnie w tej rundzie pytanie zadaje pan Jerzy Barzowski i to pytanie skierowane będzie do pani Wandy Trzebiatowskiej. Proszę oczywiście spoglądać na czas. piętnaście sekund tylko na zadanie pytania, przypominam.
Pani Wando, czy sukces sprzed dwóch lat w referendum spowodował, że Pani teraz kandyduje i czy liczy Pani na takie same wsparcie mieszkańców Bytowa jak przed dwoma laty?
Pytanie w czasie zadane zdecydowanie. Ustawiamy zegar chwileczkę i czas dwie minuty dla pani Wandy Trzebiatowskiej.
Nie, tamten okres zamknęłam. Tamten okres zamknęłam, w ogóle przestałam się interesować, bo polityka jest dla mnie czymś nierealnym, nieracjonalnym, nie mającym e, żadnego jakiegoś przełożenia na to, co się dzieje w mieście, wśród mieszkańców e, i dla mieszkańców. Dlatego, dlatego w tej chwili doszłam do wniosku, że trzeba to jakoś uzdrowić wszystko, zacząć myśleć, a nie mówić, bo propaganda jest bardzo, bardzo fajna, bardzo e, budząca podziw, ale dla ludzi, którzy dopiero zaczynają myśleć, e, wchodzą w dorosłe życie i jeszcze liczą na, na cud. Jak można cokolwiek zaplanować, kiedy w tej kasie brakuje pieniędzy, żeby dotrwać do końca roku? Jeżeli ktokolwiek ma odmienne zdanie lub zarzuca mi, że czaruję tutaj, proszę, ja w, po, po, po spotkaniu mogę udowadniać, że te wszystkie, te wszystkie Sprawy, o których ja tutaj poruszam, dotyczące pieniędzy, bo ja sobie nie wyobrażam, jak można rządzić i jak można obiecywać ludziom Bóg wie co, kiedy budżet jest praktycznie zerowy. Mamy dwa miesiące do końca roku, a deficyt Bóg wie jaki już jest. Jeżeli, jeżeli na półrocze dziewięć milionów czterysta był deficyt, to wiecie, co to znaczy. Niezapłacone zobowiązania. O czym tu rozmawiamy? Kredyt, który pan Bażowski mówił, jest niewykorzystany, ale on pokryje tylko tą, ten deficyt. Koniec, koniec marzeń, koniec planów i koniec Bóg wie jakich obietnic. My nie obiecujemy gruszek na wierzbie. Powtarzam tą, tą wypowiedź jeszcze raz. Dziękuję.
Dziękuję. Zakończyła odpowiedź pani Wanda Trzebiatowska. Tak, proszę o spokój, drodzy Państwo. Przed nami kolejna runda pytań. Ustaliliśmy z kandydatami, z kandydatami, że będą, to będą dwa pytania dla każdego z kandydatów. Rozumiem, że potrzebujemy po dwa pytania dla każdego z kandydatów.
Możemy, możemy więcej. Ile tam jest? Po trzy chyba tam. Nie ma za dużo.
Pytanie do, do Państwa, że tak powiem. Czy, czy sugerujecie, żeby to były trzy pytania? Pan Jerzy Bażowski, jaka decyzja? Dwa czy trzy pytania?
Mogą być trzy, mogą być cztery. To zależy też od, od chęci chyba społeczeństwa tutaj, czy...
Pan Ryszard Sylka?
Mogą być.
Pani Wanda Trzebiatowska?
Mogą być, oczywiście, oczywiście, że tak.
Tak? Dobrze, decydujemy, że to będą trzy pytania, a więc drodzy Państwo, myślę, że to będzie tak po kolei znów. Nie wybieramy tych pytań, tylko losujemy.